Nie chodźmy do cyrku, uwolnijmy wszystkie zwierzęta. Cyrk jest śmieszny, ale nie dla zwierząt, trzeba o tym pamiętać. Nie idź tam! Ludzka bezmyślność i chęć wykorzystania ciągle rani moje uczucia, rozdmuchuje hasła o wielkiej miłości. Nauczono mnie kochać każdą istotę, a codzienność jest tak okrutna, że plami to, co wybudowałem przez całe moje życie. Więc proszę, pomyśl nad swoją decyzją. Czy zdajecie sobie sprawę z tego, co przeżywają zwierzęta wykorzystywane w przedstawieniach cyrkowych? Trzymane są one w ciasnych klatkach, pozbawione podstawowych warunków na normalną wegetację. Przechodzą niewyobrażalną męczarnię podczas transportu i tresury, często bite, zmuszane do nienaturalnych czynności. Wszystko tylko po to, aby miejscowy idiota miał ubaw i wywożał gały na coś, co nie powinno bawić. Czy ty będziesz do tego stopnia bezmyślny? Czy pójdziesz tam i będziesz cieszyć się krzywdą innych? Czy hasło miłość i przyjaźń wszystkich istot jest ci odległe? Cyrk tak, ale bez zwierząt, bez męczarni, bez tresury. Gdzie są ludzi serca, gdy zwierzęta cierpią? Gdzie jest ludzi rozum, gdy zwierzęta płaczą? Wszystko to się robi, aby bawić człowieka. Wszystko to się robi, aby zagłosić śmiech. Zastanów się dobrze, czy warto iść do cyrku. Zastanów się dobrze, czy chcesz na to patrzeć. Zastanów się dobrze, czy warto iść do cyrku. Zastanów się dobrze, czy chcesz na to patrzeć. Męczą, biją, zmuszają małe niewinne zwierzęta. Okrutni treserzy z batem sprawiają ruchy, skoki. Nie mogę na to patrzeć.